Udajemy się do najstarszej części księstwa Monako, Monaco Ville, powszechnie znanej jako Skała. Znajduje się w niej większość instytucji politycznych tego mini państwa: Pałac Książęcy, Rada Narodowa, czyli parlament, siedziba rządu, sąd i więzienie wiszące na skale. Monaco Ville, które pełni rolę stolicy księstwa, zamieszkuje około trzech tysięcy osób. Usytuowane na skalistym cyplu skierowanym w stronę Morza Liguryjskiego, było ufortyfikowanym miastem z fortecą zbudowaną w tysiąc dwieście piętnastym roku przez Genueńczyków. W czasach starożytnych była w tym miejscu kolonia fenicka, grecka i rzymska. Od końca piętnastego wieku księstwo Monako było niepodległe, a następnie znalazło się pod protektoratem Hiszpanii. Traci swą niepodległość podczas rewolucji francuskiej i ponownie ją odzyskuje w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku po traktacie z Francją. Ulica skierowana w prawo prowadzi do innej dzielnicy księstwa, Monte Carlo. Dla rodu Grimaldich skałę i fortecę Genueńczyków zdobył pierwszy senior Monako Francesco Grimaldi, zwany Przebiegłym. Przebrany w szaty franciszkańskiego mnicha podstępem opanował skałę w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wpuszczony nocą do fortecy przez strażników, wydobył ukryty miecz, zabił ich i wpuścił swoich towarzyszy, którzy opanowali twierdzę. W wąskich tunelach zdarzają się takie sytuacje. Żółty autokar musiał się wycofać. Parking pozostał na dole, a schody ruchome wywiozły nas na powierzchnię skały. To fasada Muzeum Oceanograficznego. Po prawej stronie mijamy katedrę Świętego Mikołaja. Zarówno katedrę, jak i Muzeum Oceanograficzne zwiedzimy podczas powrotu spod Pałacu Książęcego. Do placu pałacowego i Książęcego Pałacu wiedzie uliczka Starego Miasta. Plac pałacowy zamknięty jest z dwóch stron balustradami, a z dwóch pozostałych fasadą pałacu i zabudowaniami Starego Miasta. Między czternastym a szesnastym wiekiem fasadę ozdobiono loggiami. Nad głównym wejściem do pałacu widnieje herb rodu Grimaldich, książęca korona, a pod nią dwóch mnichów z mieczami.
Z boku ustawiono stare armaty i piramidy z kul armatnich. Pałac wzorowany jest na pałacach włoskich, w których cztery skrzydła otaczają obszerny wewnętrzny dziedziniec. Niestety wnętrz pałacowych przeznaczonych do zwiedzania nie wolno filmować ani robić zdjęć. Brak ich również w internecie. Trafiliśmy natomiast na moment zmiany warty pałacowej. Obronę niezawisłości księstwa gwarantuje Francja, ale Gwardia Pałacowa jest osobistą ochroną księcia Monako. Została powołana w tysiąc osiemset siedemnastym roku za panowania księcia Honoriusza czwartego. Kompania składa się ze stu dwudziestu mężczyzn, dwóch oficerów, dwóch podoficerów starszych, osiemnastu młodszych i dziewięćdziesięciu pięciu karabinierów. Posiadają oni różne specjalizacje, takie jak muzycy w liczbie dwudziestu trzech, płetwonurkowie i oddział motocyklistów do eskorty księcia i głów państw odwiedzających Monako. Książęca Gwardia Pałacowa jest jednostką wojskową, którą dowodzi komendant policji. Niektóre pałacowe zabudowania sięgają średniowiecza i czasów panowania Genueńczyków. Większa część obecnej budowli pochodzi z osiemnastego wieku. Flaga na wieży pałacowej sygnalizuje obecność kogoś z rodziny panującej. Na placu stoi pomnik wspomnianego już Francesco Grimaldiego, który uzyskał dla swego rodu tę siedzibę, dzięki czemu dynastia Grimaldich panuje po dziś dzień i ma już kolejnego następcę. Ten pomnik wzniesiono w hołdzie księciu Albertowi pierwszemu z okazji dwudziestopięciolecia jego panowania. Z placu pałacowego zakończonego balustradą rozpościera się piękny widok na położony w dole port i Monte Carlo. Tu z kolei ustawiono bombardy, prymitywne działa o krótkiej lufie i dużym kalibrze. Ładowane były od przodu. Jak przystało na stare miasto, Monaco Ville posiada wiele takich uroczych, wąskich uliczek. Ale na nas czeka już katedra i Muzeum Oceanografii.